Hejka kochani, oto obiecana wczoraj całka. Jest to całka z egzaminu naszego. I ona jest o tyle wymagająca, że użyłam w niej całkowania przez części aż 3 razy, żeby otrzymać wynik. Czyli zobaczcie, że tak jak w poprzednich filmikach dwóch używam tylko jeden raz tego przez części rozkładu. Tak, czasem jest to potrzebne kilkukrotnie. A czasami zdarzają się też takie całki, że trzeba zarówno przez części, jak i przez podstawianie w jednym rachunku, no nie? A dobra, zaczynamy nasz przykład. No to znowu zapisałam nam algorytm. Mamy x do trzeciej e do x dx. No to mi jest łatwiej wziąć sobie za g' od x e do x, ponieważ pierwotną do niej będzie e do x. No bo pochodna z e do x to jest po prostu e do x. <laughs> Tak już jest, no nie? Zapewne można to wyprowadzić, ale wam tego nie zrobię, bo po prostu tego jeszcze nie umiem. Być może kiedyś będę umiała, to zrobię z tego jakiś fajny dokument. Jako f od x biorę x do trzeciej, no i wyznaczam z tego pochodną 3x do kwadratu. No i teraz posługuję się algorytmem f od x razy g od x minus całka z f' od x razy g od x. No i teraz tą trójkę wyrzucam sobie przed wszystko. I wtedy zostaje mi przy całce x kwadrat e do x. I no dalej ciężko mi policzyć coś takiego, to znowu używam tej metody przez części. Teraz znowu jako pochodną biorę sobie e do x, bo umiem policzyć jej pierwotną e, że jest to e do x. No i to, co miałam wcześniej, muszę to uwzględnić, przepisuję to, minus 3, które wyrzuciłam przed, otwieram nawias, bo teraz zobaczcie, robię dla całego tego rachunku, całka z x kwadrat e do x dx, robię ten algorytm. Czyli patrzymy, f od x razy g od x, to jest ten fragment, x kwadrat e do x, odjąć całka f' od x razy g od x. I to jest ten fragment. Znowu wyrzucam dwójkę przed całkę i mamy tak, to znowu jest przepisany początek, jeszcze stąd, minus 3, po prostu wymnażam trójkę razy ten fragment i później jeszcze trójkę razy tą całkę. No i zwróćcie też uwagę na znaki, mamy minus 3 i tutaj minus całka, czyli łącznie daje nam to plus 3 razy 2 wyrzucone przed całkę, no i całka z x e do x. No i jeszcze raz dla tego fragmentu robię całkowanie przez części, gdzie f od x biorę x, liczę z tego pochodną, jest to 1. No i znowu umiem wyznaczyć pierwotną do e do x, że jest to też e do x. I teraz tak, to jest przepisana część jeszcze z początku. Tutaj dalej jest przepisana ta część. I teraz dodać 6, które nam wyszło z tego.
No i znowu algorytm. To jest nasze f od x razy g od x. F od x razy g od x. Odjąć całka z f' od x razy g od x. F' od x 1 razy g od x e do x. I teraz zobaczcie, że doszłam do takiej sytuacji, że już umiem policzyć pierwotną bez użycia jakichś dodatkowych wzorów czy metod, więc w tym momencie kończę całkowanie <laughs> przez części. Na razie przepisuję to, co mam. Później wymnażam 6 razy x e do x, to jest ten fragment, i odjąć 6 e do x, bo już policzyłam, że to jest wynik tej całki. No i oczywiście plus stała całkowania c. Jeszcze zrobiłam tak, jak w większości filmików, sprawdzenie, <laughs> czyli spochodniłam, <laughs> zróżniczkowałam wszystkie te wyrazy, znowu stosując wzory na sumy pochodnych. I teraz tak, to jest ten fragment, czyli najpierw pochodna z x do trzeciej, 3x kwadrat razy e do x, dodać pierwszą funkcję zostawiam bez zmian, razy pochodna z e do x, no to e do x. I teraz dla fragmentu minus 3x kwadrat e do x znowu stosuję tą samą metodę, tyle że muszę pamiętać o zmianie znaków, czyli robię pochodną z 3x kwadrat, to będzie 6x razy e do x, bo się nie zmienia, minus 3x kwadrat zostaje razy pochodna z e do x, czyli e do x. Dodać <laughs> i kolejny raz ta sama metoda. Pochodna z tej pierwszej funkcji, czyli z 6x to będzie 6 razy e do x, minus pierwsza funkcja razy pochodna drugiej, czyli e do x, no i odjąć minus 6 e do x. Nic stąd nie zmieniam, bo pochodną z e do x jest po prostu e do x. To, co się da, skracam i zobaczcie, że podkreśliłam Wam, zostało tylko x do trzeciej e do x, bo reszta gdzieś tam się poskracała po drodze, czyli mamy to samo, co było na samym początku przy całce. I teraz w tym momencie ja mam pewność, że rachunek, mimo jak do tej pory największego stopnia trudności ze wszystkich przykładów, jakie były, jest wykonany poprawnie, stosując 3 razy metodę całkowania przez części. <laughs> Także to był taki już dosyć mocny przykład na zakończenie weekendu. Trzymajcie się i buziaki.